Nadszedł pierwszy dzień w naszej nowej szkole. Wchodząc, zachowywaliśmy się jak przystało na prawdziwych cwaniaków. Ale szybko zmieniliśmy nastawienie. Po pierwszym tygodniu lekcji chodziliśmy jak w zegarku, a wszystko za sprawą zajęć z języka polskiego. Za każdym razem powtarzaliśmy sobie przed lekcją.
Chłopaki nie płaczą. Chłopaki.
Ale wchodząc do klasy, każdy z nas trząsł się ze strachu. Usiedliśmy w ławkach i weszła pani. Usiadła za biurkiem i powiedziała. Po czym wzięła dziennik i powtarzała.
Kiedyś cię znajdę, znajdę cię, w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej.
A w klasie.
Cicho jakby cały świat zgasił światło, poszedł spać.
A my tylko porozumiewawczo wymienialiśmy się spojrzeniami mówiącymi.
Mamy kłopot ty i ja.
W końcu rozległ się w sali głos.
Ania Raniszewska do odpowiedzi.
Kiedy to usłyszałem, spojrzałem na biedną Anię i powiedziałem.
Każdy chyba to przeżył chociaż raz.
Gdy wstała, chcąc dodać jej odwagi, zaśpiewaliśmy.
Daj, daj siebie wszystko, ziomek, cel jest tak blisko. Reprezentuj zawsze swe nazwisko.
I poszła. Od samego początku była już na przegranej pozycji. Pierwsze pytanie, a ona nic. Drugie pytanie, ona nic. Po trzecim pytaniu Ania rzekła.
Nic nie wiem, nic nie wiem. Okej, okej. Nic nie wiem, nic.
Cóż, po tych słowach była świadoma, co się stanie. Po ciężkim boju wróciła do ławki, a pani zapytała.
Który powie mi.
W tym momencie podniosła się nasza ostatnia broń. Szymon poszedł jak w ogień. Szło mu dobrze, jednak i on poległ, nie dając już rady, błagał o litość. Ale pani odpowiedziała.
I choćbyś upadł I choćbyś błagał.
I co tu robić? Biedny Szymon musiał pogodzić się z oceną. Następna lekcja biologii z panem Januszem Kowalskim.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Usiadł przy biurku, rozejrzał się po klasie i powiedział.
Dagmara Jęczmieniak. Do odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Co wiesz na temat owadów?
Zastanowiłam się przez chwilę i powiedziałam jedną rzecz, która przyszła mi do głowy.
Biedroneczki są w kropeczki.
Pan popatrzył na mnie dziwnym wzrokiem i dodał.
Co jeszcze wiesz na ten temat?
Nie wiedząc, co powiedzieć, walnęłam prosto z mostu.
Pan Kowalski zastanowił się przez chwilę i powiedział.
Dobrze, piąteczka.
Dagmara ucieszona wróciła do ławki nucąc.
Takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często.
Jakimś cudem dotarliśmy do drugiej klasy. Przypominam sobie lekcję matematyki z panią Agatą Dzięciołowską.
A to jest Agata, sialalalala, różne figle płata, sialalala, tylko tej dziewczynie sialalala, życie płynie, sialalala.
Obok mnie siedział kompletnie zauroczony panią Szymon Paryło. Gdy ją tylko widział, zawsze powtarzał. Pani zaczęła mówić coś przy tablicy, a Szymon po chwili powiedział.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała.
Szymon do tablicy.
Nie wiadomo dlaczego, poszedł jak w niebo wzięty.
Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Poszedł do tablicy. Pani Dzięciołowska nie zdążyła dobrze powiedzieć pytania, a on już jej odpowiedział. Na to pani odpowiedziała. Po tych słowach załamany wrócił do ławki. Chcąc mu dodać otuchy, powiedzieliśmy.
On spojrzał na mnie i zapytał.
Powiedz, powiedz czemu?
Nie wiedząc, co mu odpowiedzieć, odparliśmy.
Życie, życie jest nowelą, raz przyjazną, a raz wrogą.
Nawet nie wiadomo kiedy, a byliśmy już w trzeciej klasie. Z uśmiechem na ustach powtarzaliśmy.
Hej, za rok matura.
Siedząc w sali trzysta dwa, czekaliśmy na lekcję geografii z panią Małgorzatą Kozłowską-Bojda.
Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas.
Gdy weszła, usłyszeliśmy.
Dzisiaj mamy sprawdzian.
Wtedy podniosła się Alicja Kozak i wskazując ściągi, mówiła.
Moja i twoja nadzieja.
A my z uśmiechem, myśląc o ściągach, powtarzaliśmy. Lecz wtedy spostrzegawcza pani Kozłowska zauważyła nasze oszukiwanie i wystawiła jedyneczki. Załamani westchnęliśmy. A nasza pani łapała się za głowę i pytała.
I co ja robię tu?
Jednak do tego dnia nie mogliśmy najbardziej się doczekać, dzisiejszej studniówki.
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało.
To właśnie dzisiaj poczujemy, że... Więc każdemu z was mówimy: pamiętajcie, dzisiejszego dnia nie ma podpierania ścian. Dzisiaj, w takim składzie, bawimy się ostatni raz.
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca.
Powtórzę jeszcze raz.
Bujaj się tak, niech wszyscy ci zazdroszczą. Bujaj się tak.
Panowie, nawet jeśli nadepniecie dziewczynie na nogę, panie, nawet jeśli pójdzie wam oczko w rajstopach, to pamiętajcie, że...
Zawsze coś, zawsze ktoś, oj tam, oj tam.
Więc wszystkim wam życzymy miłej zabawy.
Me encanta la música que toca, toca, toca.